Dzień dobry, cześć, a najtrafniej będzie powiedzieć Państwu dobry wieczór. Znajdujemy się dzisiaj na plantacji rzepaku ozimego w województwie zachodniopomorskim. Jest godzina dwudziesta, o dwudziestej pięćdziesiąt jeden zachodzi dzisiaj słońce na, na tej lokalizacji. To, co chciałbym dzisiaj Państwu zademonstrować, to produkt Carnadine dwieście S L w kontekście zwalczania szkodników łuszczynowych. Jesteśmy chwilę przed zabiegiem na opadanie płatka. To jeden z ważniejszych zabiegów na samym już finiszu podczas produkcji nasion rzepaku. Szkodniki łuszczynowe to przede wszystkim chowacz podobnik i pryszczarek kapustnik. Jest, są to szkodniki, które e, współgrają ze sobą w momencie, kiedy chcą e, się rozmnażać. W momencie, kiedy do, zostaje zawiązana nowa łuszczyna e, i kwiatki, zosta-, i kwiatki opadną, e, w tym momencie chowacz podobnik nalatuje, nakuwa, składa jedno jajo, z którego wylęga się jedna larwa i ta larwa tym samym otworem wychodzi na zewnątrz, spada na ziemię i w ziemi przepoczwarza się w kolejną formę. Pozostawiona łuszczyna z otworem jest celem dla pryszczarka kapustnika. Jest to muchówka, która nalatuje, występują od trzech do czterech pokoleń. Ona w tym momencie, w ten, w ten otwór nalatuje, składa tam kilkanaście jaj, z których wylęgają się larwy i te larwy po prostu żywią się bardzo mocno tkanką wewnątrz łuszczyny i też nowymi, nowymi, now, nowym, nowymi nasionami, które się tam tworzą. I po tym etapie wykarmienia się larw one przechodzą z różnych kolorów, no najpierw białe, później są takie ciemno, ciemnożółte. W ten sam sposób opadają na ziemię i wylęgają się, prze, prze, przepoczwarzają się w kolejne formy. Dlaczego jesteśmy tutaj przy zachodzącym słońcu? Przede wszystkim po to, żeby ograniczać, z, ograniczać skutki wpływania na środowisko naturalne, takie jak owady pożyteczne. Czekamy na opryskiwacz. Jest piątek, jak to przy piątku ludzie robią jeszcze grilla, po grillu wszyscy idą do pracy w momencie, kiedy się jest rolnikiem. I tak jest w tym przypadku. Czekamy na opryskiwacz. O dwudziestej pięćdziesiąt jeden zachodzi nam słońce, sprawdziliśmy to przed chwilą. Po zajściu słońca opryskiwacz wjeżdża w pole i będziemy Państwu to demonstrować. Carnadine dwieście S L, szeroka rejestracja, jeżeli chodzi o szkodniki w rzepaku. Tutaj i w tym momencie jesteśmy tutaj na dwa szkodniki, czyli na chowacza podobnika i pryszczarka kapustnika. Dawka zero przecinek dwa litra. Oczywiście ta dawka jest w zależności od tego, jak tych szkodników jest dużo, jaka jest technologia, czy zabieg był wykonywany wcześniej, czy, czy jest w mieszaninie zbiornikowej. To, co chciałbym Państwu dzisiaj udowodnić, to jest ten fakt, że Carnadine jest bardzo stabilne w opryskiwaczu. Zobaczą Państwo, że ten opryskiwacz nie jest mały, jesteśmy, jesteśmy na dużym gospodarstwie rolnym.
Pokazujemy się z najlepszymi, wykorzystujemy najlepsze technologie. Carnadine sprawdza się nie tylko i wyłącznie solo, ale też w przypadku mieszania z fungicydami, insektycydami, nawozami dolistnymi. Jest stabilne w szerokim zakresie P H i można je stosować w temperaturze od pięciu do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Nie przedłużając, bo i tak pewnie połowa z Was przewinęła ten materiał, wrzucamy teraz najlepsze zdjęcia i zademonstrujemy Wam, jak opryskiwacz się porusza, jak to wygląda przy zachodzącym słońcu i bez słońca, przy, przy świetle księżyca. Zachęcam do komentowania. Jeżeli macie pytania odnośnie samego produktu Carnadine, możecie pisać pod komentarzem. Jesteśmy dla Was po to, żeby środowisko było bezpieczne i Wy byście się czuli zdrowi.